Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj na tapecie mamy renóweczkę wraz z swoim ulubionym kolegą, czyli pługiem. <laughs> Oram aktualnie kawałek po mieszance. W tamtym roku była tutaj mieszanka, teraz będzie kukurydza w tym roku. I nawiozłem tutaj gnoju, obornika, roztrzęsłem tutaj kupę miałem w tym miejscu. Jeszcze widać nawet ślady tutaj tej kupy. Roztrzęsłem to. Trochę z chlewa dowiozłem. Dzisiaj aktualnie to zaoram. Tyle co tutaj mam. I to będzie tyle tutaj na razie. Pojadę tam kończyć kawałek jeszcze. Mam nieskończony. I tam. Zaraz na dniach myślę, że w sobotę albo w piątek będę siał już zboże, bo już tutaj patrzę, sąsiad sieje. Tu drugi sąsiad też już trochę zaczął siać zboże. No i u nas aktualnie mamy dzień dzisiaj 9 kwietnia, to takie samo u nas ruszają tacy no spokojni spokojni ludzie, którzy sieją, no tak o, powiem, a nie tacy, co już przed świętami posieli już, bo już czas trzeba goni, kurde, trzeba siać przed świętami wielkanocnymi. No zawsze u nas święta wielkanocne to już posiane, posadzone ziemniaki, a w tym roku wcześniej święta, to dalej się tego trzymali. <clears throat> My się nie śpieszymy. W tym roku będzie jakieś 6 do 8 hektarów mieszanki plus 2,5 żyta, plus minus 3, 3,5 hektara kukurydzy. Tutaj na tym kawałku mamy 1,5 albo 2 hektary. Musiałbym sprawdzić na geoportalu. I tutaj za drogą, za skarpami drugi kawałek, który ma aktualnie nie wiem, z pół hektara plus minus. Tak z pół minus z pół hektara ma tam. Więc mamy jakieś 2, 2, 2,5 hektara plus tam hektar. To mamy takie 3, 3, 3,5 właśnie. Już wyjdzie właśnie wtedy na tym, na siewniku ile mamy, nie? Bo tam kolega będzie siał, to on tam ma znaczenie pola i ten.
I wyjdzie, ile będzie kukurydzy. No, w tym roku właśnie tutaj zaorać to, a na jesieni, zaraz po żniwach myślę, albo zaoram, albo gruberem to machnę i będę siał tutaj trawę z powrotem, a wyoram na jesieni tutaj kawałek łąki, że takie po prostu zmianowanie było, bo tej łąki, tych dzierżaw łąk to mi podochodziło trochę i trzeba trochę no swoich tutaj przeczyścić po prostu z tej starej trawy. No. Tutaj na przykład na ornym kawałku, tu jest orny kawałek, tam dalej łąkowy. No i tutaj inaczej w ogóle się pług zagłębia, tam inaczej. Tu się zaczyna kurzyć, tam już się nie kurzy. Zaraz pojadę i będzie widać. Tak jak widać, trochę się tutaj kurzyło na polu, a gdy już wjechaliśmy na łąkę, no to jeszcze chwilowo się kurzy, wiadomo, no tutaj trochę, ale już nie tak jak tam. Już coraz mniej. Już w ogóle inna jest struktura ziemi. A dojedziemy tutaj za Topola, to już w ogóle jeszcze ciężej ma traktor. Będzie zgrzebał się. To jeszcze dobre, że dzisiaj 9 i wczoraj 8 i 7 przyświeciło słońca i dzisiaj tak samo, no i przesuszyło. Ale jeszcze to nie jest to. Więc tutaj no ziemia ogólnie widać, że jest taka fajna, ciemna. Myślę, że tutaj kukurydza elegancko będzie rosła. Jeszcze wyorują się korzenie. Tyle to dobrze. I już widać w ogóle inna struktura ziemi jest.
Bardziej zostają takie widoczne. Nie rozdrabnia się tak ziemia. Ale i traktor już zarazem ma ciężej. Widać, jak podrzuca. Jak zwolnił już. Jak podgrzebuje. No. O, i tutaj właśnie jakbym sobie zasiał zboże, to nie, zboże było w tamtym roku, trawę zasieję, to będzie elegancka trawa, bo byłem na poprzednim kawałku, co w tamtym roku odsiewałem, to już powiem, że mógłbym kosić tamtą trawę. Jeszcze z tydzień na pewno i będę mógł tam jechać już kosić. No też zależy jak tam warunki czy pozwolą, bo jest mokro tam aktualnie, woda stoi nawet. Więc no zobaczymy. Tutaj ogólnie kiedyś było orne pole. Ale później dziadek to wziął, zaorał jeszcze raz i zasiał trawę i była trawa. Bo nie dało się tutaj orać, wiadomo, 30, 60 miały problemy, traktory bez napędu. A jako renówka nawet z napędem też ma problem. Jakiś. Jeszcze jestem w miarę na takim równym kawałku tutaj. Ale tam coraz dalej do sąsiada to jest coraz gorzej. Więc znaczy coraz gorzej, czy coraz mokrzej będzie i będzie problem z oraniem. Ale ze względu na z tamtego roku na zboże, to bardzo dużo tutaj zboża było. Chyba nadrobiłem całą stratę z 3 hektarów, można powiedzieć, bo miałem strasznie słabą tam w tamtym roku tam plon na 3 hektarach na jednym kawałku. I tutaj nadgoniłem normalnie tym jednym polem wszystko. Z 3 hektarów w tamtym roku wyszło mi przyczepka jednoosiowa i dziewiątka dwuosiowa. To nie wiem, załóżmy takie 6 do 9 ton maksymalnie wyszło z 3 hektarów. To jest całe G. Całe G.
I tutaj nadrobiło mi te pole mocno. I dlatego wyszła taka decyzja, żeby tutaj zasiać kukurydzę w tym roku, a później znowu trawę. I nie będę siał trawy tak jak tutaj, tylko dotąd, tylko od razu do całego kawałka, bo tutaj też całe nic zostaje już na pole. No i trzeba tutaj też od razu zrobić tak, żeby było łąka. No i nie wiem, co tutaj więcej mogę dzisiaj opowiedzieć. Robota tutaj widać chłopcom się posuwa do przodu. Przewożą. Jamy pokopali. Tutaj, może widać. Jamy sobie wykopali. Pytałem po co? O, takie plany. <laughs> Takie plany są i trzeba wedle planów robić. No i niestety. Niestety. Droga tutaj dojazdowa będzie miała tylko 5 metrów szerokości. Taki będzie asfalt wylany na taką szerokość i będziemy, jak będziemy się mijać traktorami, to będziemy z palcem w dupie. Po prostu. Przykładowo agregat 3 metry i drugi agregat 3 metry. To już mamy 6 metrów. Odjazd do rowu, żeby się minąć jednemu. Tragedia będzie, no niestety. Tak ktoś sobie zaplanował i koniec. No. Nie wiem, to chyba będzie wszystko w tym filmie. Taki krótki, krótki film. Tutaj co ja mam? Orać, orać, orać. Nic więcej na razie się nie dzieje. Więc subskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Wchodźcie na Instagrama Kamil_Farm. Zresztą wszystko jest w opisie. Kto sobie będzie chciał, niech zagląda. Więc do następnego i cześć!